Izba w Nowogardzie była przed wojną, chwilę po wojnie, no i teraz od 38 lat zabiegałem, żeby powstała nowa izba ze zbiorami już powojennymi, a w ogóle to interesują mnie zbiory XX wieku. Więc do tych zbiorów należą czasopisma, książki, aparaty fotograficzne, w ogóle cały sprzęt techniczny. Panie redaktorze, trudno mi wyliczyć, co tutaj jest. Dziesiątki, nawet setki pozycji, które znajdują się w tej chwili w izbie, stanowiły kiedyś moją własność, którą przekazałem tutaj do biblioteki i do Izby Pamięci i one będą promować nie tylko ludzi, ale i miasto. <laughs> Ja się przestałem mieścić we własnym domu. Żona do mnie mówi, weź to gdzieś ulokuj, ponieważ zbyt dużo ma do sprzątania, a 1200 aparatów to zajmuje trochę czasu. Musiałem zrobić odpowiednie witryny i je tam zgromadzić. Część tych aparatów trafiła tutaj do izby. No, mam dużo książek. Część tych książek trafiła też tutaj do biblioteki. No a poza tym <laughs> zbieram zegarki, sprzęt elektroniczny, w ogóle zbiory dotyczące XX wieku. Ja zawsze, zawsze organizowałem pamięć dla potomnych. Między innymi dużo, dużo rzeczy umyka nam w pamięci i jak coś zostaje odnotowane, coś zostaje zapisane, sfotografowane, nawet nagrane przez telewizję czy radio, bo parę razy już występowałem w radio i w telewizji, no to zostaje dla potomnych. No i ludzie w przyszłości będą pamiętać, że taki zbiór, taka osoba jak ja była, żyła i zaraziła się od pana Rzeszowskiego, mojego nauczyciela, który mnie uczył w szkole jeszcze podstawowej. Później wyjechał do Gryfina. Na pewno nie spocznę i będę dalej w jakiś sposób pogłębiał tą wiedzę i zarazem zwiększał zbiory kalendarium i Izby Pamięci, a przede wszystkim chcę zostawić dla potomnych wiedzę o tamtych latach. Bardzo dorosłe moje życie to stanowi część, którą poświęciłem Nowogardowi i jego mieszkańcom.
Po chwilach wzruszeń i uleczy serca rany i pocieszy smutną duszę. Nowogardzkie tango, kiedy zacząć się dziewczyna, kiedy płynie ponad miastem, mięknie tak jak glina.